Cześć! Nie wiecie, co robić w niedzielne popołudnie? Oto kilka propozycji. Nie możesz odżałować końca Tańca z Gwiazdami i niecierpliwie odliczasz godziny do kolejnej edycji? Nie siedź w domu bezczynnie, tylko wybierz się w niedzielę do Kontrastów o 21:00. Tam co tydzień odbywa się Klub Tropicana, jedyna w Polsce najstarsza impreza z muzyką latynoamerykańską. Jeżeli jesteś fanem salsy, cza czy rumby, nie może ciebie tam zabraknąć. A za sprawą DJ-a Tequila naprawdę mokry i zimny grudzień zmieni się w gorącą imprezę. A jeżeli wolisz w ten zimowy wieczór poczuć magię świąt Bożego Narodzenia, wybierz się do klubu 13 Mus. Tam od godziny 16 odbędzie się koncert kolęd zespołu Vocalis. Interesujesz się kulturą żydowską? Lubisz się śmiać? Jeżeli choć na jedno z tych pytań odpowiedziałeś pozytywnie, wpadnij o 17 w niedzielę do Teatru Kameralnego na przedstawienie Koszerne 3 po 3. Bogaty humor żydowski z lat 20. XX wieku i utalentowani aktorzy zapewnią nam niezapomnianą atmosferę do końca przedstawienia. Zapowiedzi na poniedziałek już jutro. Do zobaczenia!